Dila Szwidobisa, czyli dzień dobry, prosto z Gruzji, z Tbilisi, gdzie wielkimi krokami zbliża się Eurowizja Junior, a ze mną nasza reprezentantka. Dzień dobry, Marianko.
Dzień dobry.
No i też bliscy rodzice i braciszek. No Marianna, widzę, że ty już pełna Gruzinka jesteś.
<laughs> Tak, no już jesteśmy jakiś czas tutaj w Gruzji, jest naprawdę super. To jest przepiękny kraj.
Przepiękny kraj, no ale przepiękny też będzie występ. Jesteśmy już po pierwszych próbach wszystkich technicznych. Jakie to było uczucie pojawić się na tej scenie eurowizyjnej?
No to wielki zaszczyt i duża dla mnie radość i takie podekscytowanie, bo to naprawdę dla mnie było super doświadczenie. Myślę, że jestem przygotowana i mam nadzieję, że występ mi pójdzie bardzo dobrze.
A powiedz tak szczerze, był stres, jak się wchodzi schodami na tę scenę?
Był trochę stres, ale no bardzo się nie mogłam doczekać, bo już mi towarzyszyła taka adrenalina i nie mogłam już wytrzymać z radości.
Był jakiś taki moment, że ta łezka po raz pierwszy się zakręciła ze wzruszenia, że rośnie wam w domu artystka?
Pierwsza łezka najprawdopodobniej zakręciła nam się już w przedszkolu, na przedszkolnych występach, one są bardzo emocjonujące. A później kolejne występy na scenie, w teatrze, także jest to ogrom emocji. Mi się oczywiście też łezka zakręciła, jadąc już na arenę. Na pierwszą próbę.
Tutaj, w Gruzji.
Tutaj dokładnie w Gruzji, tak. To jest naprawdę przeogromna ilość przeróżnych emocji, ale przede wszystkim wzruszenie i szczęście.
Tak, tak jak żona wspominała, te wszystkie występy na, na, na scenach, kiedy Marianna się przygotowywała e, i, i tak bardzo emocjonalnie wy, występowała, to, to dla nas jakby są ogromne emocje i bardzo często wzruszenia. Ostatni taki duży występ w Voice zakończył się tym, że, że popłakałem się na backstage'u, także takie są te emocje.
Czyli chusteczki zawsze w pogotowiu, rozumiem.
Tak jest.
Tak jest.
Marianka, widzisz, co ty robisz z rodzicami, a za chwilę też być może z całą Europą?
Mam taką nadzieję, mam nadzieję, że jak widzowie będą słuchali mojej piosenki na Eurowizji Junior, to wszyscy ci, którzy będą smutni, przygnębieni jakąś ciężką sytuacją, wstaną i będą szczęśliwi i radośni.
Ale spoglądam na zegarek i chyba próby znowu trzeba rozpocząć.
Tak, już niedługo właśnie idę na próbę z, razem z tancerkami. Już się nie mogę doczekać próby, zawsze są bardzo fajne, w miłej atmosferze, naprawdę z super ludźmi.
My spędzamy ten dzień z tobą. Możemy odwiedzić próby i zobaczyć, jak się szykujecie do występu?
Tak, oczywiście. Zapraszam.
W takim razie się nie żegnamy, mówimy tylko do zobaczenia. Do zobaczenia z pięknego Tbilisi.
Grzegorz Dobek, drodzy Państwo, zbliża w Gruzji, naszej kochanej Gruzji Eurowizja.
Gruzji. Junior.
Odliczanie do sobotniego finału Eurowizji Junior trwa. Czas na spotkanie z naszą reprezentantką, która na dobre zadomowiła się w Gruzji, gdzie odbywa się konkurs.
Kolejny poranek i trzeba dobrze zjeść, żeby mieć energię, Marianko, prawda?
Dokładnie.
No dobrze, i co ląduje na twoim talerzu w takim razie?
Będę jadła omleta z, i nakładam na niego sobie trochę warzyw, paprykę i również ogórka.
Czyli same witaminy.
Na pewno trzeba coś zjeść rano, żeby mieć potem energię, a myślę, że zdrowe jedzenie zawsze potem procentuje.
Proszę bardzo. Eurowizja Junior, a jacy mądrzy uczestnicy. Brawo, piąteczka. Aż tobie zazdroszczę, że ty codziennie możesz jeść śniadania z takim widokiem.
No dzisiaj jest szczególnie ładna pogoda, są cudowne tutaj widoki. W Tbilisi jest taki niewyrównany teren, że nie jest tak, że jest płasko, tylko są takie pagórki i właśnie to jest takie piękne, jest to naprawdę cudownie.
Czyli było trochę czasu też na zwiedzanie, jak rozumiem.
Tak, znajdujemy też czas na odpoczynek, teraz jest bardzo fajny czas i dla mnie największa przygoda, myślę, że takie najfajniejsze dni mojego życia.
Ty masz takich magików pomocników tutaj chyba wszędzie, co?
Tak.
To kto przyniósł omlet?
Mama.
Mama niezastąpiona.
Tak, bardzo kocham moją mamę, jest kochana i w ogóle dziękuję bardzo całej mojej rodzinie, że mnie tak wspiera i mi pomaga we wszystkim.
To smacznego. Bierzemy się do roboty.
Dziękuję.
Znajdujemy się w hali, gdzie odbywa się finał Eurowizji.
Czuję się tutaj zdecydowanie jak ryba w wodzie. To jest mój świat. Nie chcę stąd wyjeżdżać. Uw- oczywiście uwielbiam Polskę, ale czasami coś innego też jest bardzo ciekawe.
Jesteś najbliżej Marianny, z którą przemierzasz drogę od garderoby na scenę i z powrotem.
Ma dwanaście lat, ale proszę mi wierzyć, że tak mnie zachwyca. Jest e, niesamowicie dojrzałą dziewczynką, pięknie zorganizowaną, a już o wokalu nie wspomnę.
Za tobą wszystkie próby techniczne, już teraz tylko prezentacja przed jurorami i publicznością.
Tak, emocje sięgają zenitu, jest naprawdę super. A występ już jutro.
Tajemnice zostały odkryte. Już wiemy, że twoja suknia to nie tylko suknia, ona ma jeszcze ważną rolę jedną.
Tak, jest na niej wyświetlany mapping, e, który jest bardzo fajny i wychodzi z mojego serca. Mój występ opowiada o tym, żeby się nie poddawać, żeby wierzyć w siebie, e, że nawet w ciężkich sytuacjach trzeba się podnieść, iść dalej.
Z jakimi oczekiwaniami polska delegacja przyjechała tutaj do Gruzji?
Bardzo mocno trzymam kciuki, no aby nam się powiodło. Ciężko na to pracujemy. Jak będzie finalnie, to się już wkrótce okaże.
Ważna informacja jest taka, że możecie na mnie głosować już od dwudziestej pierwszej. Serdecznie do tego zachęcam.
Witam się z Państwem ponownie z Gruzji, gdzie Marianna Kłos szykuje się do występu na Eurowizji Junior. I już teraz zmierzam podejrzeć, jakie idą próby. Taneczna i wokalna. Dzień dobry, czy można panią przeszkodzić i dołączyć do tego baśniowego świata? Szefowo, mogę?
Tak, oczywiście.
Dobrze, to ja wskakuję do wody, drogie syreny. No właśnie, co to za świat jest? Co wy tu robicie?
Jesteśmy syrenami i właśnie ćwiczymy nasz układ eurowizyjny.
No i jak emocje przed tym występem?
Este, jestem mega podekscytowana i bardzo się cieszę, że mogę tu być.
A jak pani choreograf wymagająca?
Trochę.
<laughs> To chyba dobrze, prawda?
Bardzo. Występ jest wymagający, ponieważ nie mamy nóg.
No bo jesteście syrenami. A ty jak się czujesz na sali treningowej? Lepiej śpiewać czy tańczyć jednak?
Myślę, że śpiewać, ale bardzo zawsze chcę tańczyć razem z dziewczynami ten układ. No bo śpiewanie to jest dla mnie jednak chyba taka największa przyjemność. No i na scenie super się czujemy razem z dziewczynami.
Dziewczyny, a zdradźcie, czy wy macie jakiś okrzyk, jakieś, jakieś hasło, które będzie wykonane przed wyjściem na scenę? Tak? A zaprezentujecie mi? Mogę dołączyć do was?
Tak.
Proszę, o, jednak syreny wstają, proszę bardzo. Lecimy. Uczcie mnie.
Poleci!
Jest siła! To co? Z siłą lecimy na próbę wokalną, słyszałem.
Tak, oczywiście.
No to chodźcie. <laughs>
Szeroko. I jeszcze raz.
Jak widzą Państwo, Eurowizja to nie takie proste zadanie i to mnóstwo przygotowań. Czy ja mogę o, przeszkodzić? No. <laughs> Mówili, że to tak o, po prostu wychodzi się i śpiewa.
Tak naprawdę przygotowałyśmy się już w Polsce. Teraz sobie dłubiemy różne ym, ćwiczenia, które stabilizują jej oddech, ponieważ na Eurowizji musi pokonać czterdzieści schodów do góry, później dwadzieścia w dół i jest już zmęczona.
No dobrze, to pokażcie, jak pracujecie. Ja się zamieniam teraz w słuchacza.
Biegamy, biegamy i śpiewamy.
Biegacie?
Tak, zapraszamy, bardzo proszę.
Dobrze, dołączam do biegania w takim razie.
Na, na zajęciach wokalnych zawsze trzeba lubić dresy.
Myślałem, że to żart.
Nie, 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 nie. No to śpiewamy.
Powiedz, jak spojrzeć mam dziś na ten świat,
Trzymaj oddech. Śpiewaj oddech, oddychaj.
jakim jest.
Czysto, czysto.
Weź moją dłoń.
Daję ci dłoń i cię ratuję. Możemy się zatrzymać na chwilę. Marianko! Muszę uratować ją. To nie jest takie proste, jak się wydaje.
Tak, no nie jest to takie bardzo proste.
Ale chyba to kochasz, co?
Tak, bardzo lubię śpiewać, to jest moja największa pasja.
I to co, może jakiś refren na zakończenie naszego spotkania?
Oczywiście.
I biegamy, czy nie?
Nie, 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 bez
Dobra, to ja biegam.
Ale, ale
biegania może.
Za ciebie.
weź oddech porządny i
Okej.
So find your way, shine brighter than the sun. The world is yours, so take it and run. You are the
Drodzy Państwo, ja mam prywatny koncert Marianny Kłos, a cały występ w sobotę podczas Eurowizji Junior. Witam się ponownie z Tbilisi, z Gruzji, gdzie cały dzień spędzam z Marianną Kłos i podglądam jej przygotowania do Eurowizji Junior. I już teraz zabieram Was do Królestwa Marianny. Dzień dobry, czy możemy zajrzeć do Waszego królestwa? Mama Marianny i co, wasze tymczasowe mieszkanie teraz?
Tak, od y, przyjazdu mieszkamy w tym właśnie pokoju. Dużo walizek, dużo przestrzeni, także jest super.
No ale wow! No dzień dobry, Marianno, ponownie. Co spotkanie, to inne wydanie. Cóż, na cóż ty się szykujesz?
Y, Niedługo właśnie będę miała imprezkę rockową.
Imprezkę będziesz miała, ekstra.
Tak, razem ze wszystkimi reprezentantami na Eurowizji Junior i już się nie mogę doczekać, właśnie się szykujemy.
Ale czy ja dobrze odczytuję, że to jakaś rockowa impreza?
Tak, to jest rockowa impreza i myślę, że będzie bardzo fajnie.
No jest ceki- są cekiny, jest skóra, no powiem ci, chapeau bas, wyglądasz niesamowicie.
Dziękuję bardzo.
Widzę, że w takim razie praca zbiorowa, bardzo mnie to cieszy.
Wszyscy jesteśmy takim teamem, no i pracujemy, gramy do jednej bramki, pracujemy na Mariannę.
Bardzo dobrze, to mi się podoba. Marianno, to jest twoje królestwo, twój tymczasowy dom. Jak się tutaj czujesz?
Y, Jest bardzo przytulnie. Czasami tu nie mogę zasnąć, bo jestem dalej, nie, nie jestem dalej przestawiona i tak, tak, są o trzy godziny.
Bo jest zmiana czasu, prawda?
Y, Jak w Polsce jest siedemnasta, to u nas jest dwudziesta tutaj w Gruzji, ale jest bardzo fajnie.
Jak na lotnisku się widzieliśmy, to mówiłaś o amuletach szczęścia różnych. Czy doleciały bransoletki i cała reszta?
Tak, doleciały. Tutaj mam, no wydaje mi się, że nie zdjęłam żadnej bransoletki, które tam miałam. Y, Także chyba są wszystkie.
I coś jeszcze? Masz na szczęście, co przed występem, nie wiem, założysz, weźmiesz ze sobą?
Tak, y, tak, mam y, pierścionek na szczęście od mojej babci. Y, moja babcia bardzo lubi duże pierścionki i mam też od niej pierścionek, który ze sobą oczywiście zabrałam.
Wow. I wow, czyli będzie założone, czyli od razu po prostu szczęście gwarantowane.
Tak, mam nadzieję, że gwarantowane.
No bardzo dobrze, to co, ja wam nie zabieram czasu. Ostatnie przygotowania, co jeszcze będzie tutaj robione? Proszę bardzo, jeszcze coś magicznego się pojawia.
Bardzo proszę, jakiś błyszczyk, panno Marianna?
Tak.
No to proszę bardzo, masz.
Dziękuję.
Jest. No i proszę państwa, Marianna Kłos gotowa na rockową imprezę integracyjną. Były przygotowania, ale jest też czas na zabawę.
Tak, oczywiście.
To co, pozdrawiamy, piąteczkę zbijamy, baw się dobrze i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Tak.